Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z cotygodniową odpowiedzią tak lub nie na dowolnie zadane pytanie. Zobaczymy sobie, co tutaj energetycznie odnośnie Waszych pytań będzie powiedziane. Pamiętajcie, że najpierw w głowie musicie sobie powiedzieć Wasze pytanie, żeby nakierunkować tą energię na to, a dopiero później podchodzicie do wybrania jednej z tych dwóch opcji. Mamy, tak jak widać, dwie karty wyboru, więc nie powinno być trudno, bo są dość takie no inne, prawda? Są dość inne. Dobrze, moi drodzy, jeżeli filmik będzie się podobał, to oczywiście po filmie prosiłabym o łapki w górę, ewentualnie komentarze. No i co? No i zaczynamy, więc teraz chwilka na wybór. Dobrze, zajmujemy się grupą numer 1, to jest Wasza karta wyboru. Patrzymy, co tu wyszło. Dziesiątka wody i królowa ognia. Moi drodzy, dziesiątka wody sama w sobie jest kartą bardzo pozytywną, a z racji tego, że to ona nam nadaje tutaj ton odpowiedzi tak lub nie, no to zdecydowanie w dziesiątce wody mamy odpowiedź tak. Czyli dzisiaj na Twoje dowolnie zadane pytanie karty mówią tak. Natomiast przejdźmy do Królowej Ognia, bo to jest karta świadcząca o danych uzupełniających do naszej wypowiedzi. Królowa Ognia w tym momencie mówi o tym, że musisz działać i musisz być pewny, że uda Ci się osiągnąć bądź załatwić to, co tutaj nadałeś kartą, ten temat. Dlatego, że Królowa Ognia nie siedzi w miejscu. Ona jest pewna swojej wewnętrznej mocy i też pewna tego, że jej się uda. Więc widzicie, musicie jak gdyby obrać taką postawę, że Wy jesteście pewni, że zrealizujecie to, o co tutaj jest pytane, ale również Królowa Ognia działa. Ona nie siedzi i nie czeka, aż jej spadnie nie wiadomo skąd, tylko po prostu ona działa, ona tworzy, ona robi, ona przybliża się do swojego spełnienia marzenia poprzez działanie, tak? Krok po kroku, bo coś robi, bo coś tworzy, bo coś w tym kierunku inicjuje. Bez tego się nie da, wiecie, jeżeli tutaj rzucacie temat, znaczy rzucacie, mówicie kartą temat, zadajecie konkretne pytanie i nic w tym kierunku nie zrobicie, tylko czekacie, jak gdyby był tutaj ruch losu, no to nie tędy droga, no nie przy tym ustawieniu kart. Tutaj musisz być świadom tego, że ty musisz robić, tak?
Ty musisz robić, ty musisz coś zrobić, żeby przybliżyć się do efektu końcowego, o który Ci chodzi. Natomiast tak czy inaczej masz odpowiedź tak, więc odpowiedź jest, podejrzewam, satysfakcjonująca dla niektórych. Znaczy też nie wiadomo, jak sformułowałeś pytanie, bo jeżeli spytałeś tak, że ta odpowiedź twierdząca nie jest do końca dobra, no to nie tak musi być wcale, ale z założenia, jeżeli pytacie o takie pojedyncze pytanie, niewielokrotnie złożone, no to tutaj zdecydowanie macie dzisiaj odpowiedź tak. I w taki sposób karty Wam to powiedziały. Tylko wiecie co, w tej Królowej Ognia jeszcze jest jedna zachowana wiadomość, że Wy musicie być świadomi, że to, o co pytacie, to jest temat, gdzie możecie niestety mieć konkurencję albo liczyć się z konkurencją. Wiecie jak jest, no niektóre tematy są jak gdyby związane z pewną rywalizacją, konkurencją, z pewnym takim nawet w cudzysłowie wyścigiem, tak, niepisanym, no to nigdy nie jest dobre, bo spalacie się wtedy energetycznie, ale wiecie, o co chodzi. Chodzi o rywalizację, faworyzowanie może, chodzi tutaj o jakieś takie nawzajem siebie chęć wyprzedzenia w niektórych sytuacjach, no to musicie być świadomi, że ten czynnik będzie. Jeżeli jest on kompatybilny z Twoim zagadnieniem, które tutaj nadałeś kartą, bo jeżeli nie, no to nie ma tematu, prawda? Ale zdecydowanie tutaj widać, że element rywalizacji i tak naprawdę konkurencji może być, jeżeli to jest jak gdyby. Jeżeli to jest związane z Twoim tematem, po prostu te czynniki nadal będą funkcjonowały i nadal będą musiały być brane po prostu pod uwagę, no jakby nie było. Ale odpowiedź na dzień dzisiejszy masz tak. Więc to jest pierwsza informacja, która tak naprawdę jest dla jedynki. Przechodzimy do dwójki, macie prawo przyciągania, więc wasza karta wyboru, patrzymy, co wy tu macie. Macie cesarza i macie dziewiątkę ziemi. Moi drodzy i moje drogie, karta cesarza jest, już chwileczkę, bo sobie tutaj ułożę. Moi drodzy, macie dzisiaj odpowiedź tak, no bo jednak cesarz mówi o takiej odpowiedzi. Natomiast w tym cesarzu też jest zawarta taka pewna dyscyplina w tym, co robisz, żeby do tego dojść. Musisz być świadom, świadoma, że tutaj pewne takie zasady, dyscyplinę i pewne trzymanie się reguł musi być brane pod uwagę. Bo cesarz taki jest. Jest bardzo solidny, jest bardzo sprawiedliwy, jest bardzo strukturalny, strukturowy chciałam powiedzieć, strukturowy i generalnie niekiedy sztywny w tych swoich zasadach, ale zasady są jak gdyby dla dobrego celu. Czyli no zasada nigdy nie jest negatywna, prawda? Tutaj chodzi o to, że musicie być może sobie większą dyscyplinę narzucić albo w ogóle wziąć dyscyplinę pod uwagę, jeżeli chcecie osiągnąć ten cel. Bo dla niektórych z Was jest tutaj po prostu informacja. Idź według planu, nie schodź z drogi, musisz mieć jakiś zarys tego, co w ogóle chcesz zrobić, żeby to było bardziej takie konkretne, bardziej zaplanowane, bardziej takie jasne, przejrzyste, klarowne, nawet dla Ciebie, tak? Plan daje nam możliwość punkt po punkcie realizowania go. Niektórym jest to potrzebne i w niektórych tematach jest to potrzebne. Więc moi drodzy, w karcie cesarza taką informację macie i ona od razu mówi odpowiedź tak, tylko tak dodatkowo jeszcze tutaj zobaczyliśmy te informacje. Natomiast co mamy w podpowiadaniu naszym, czyli w dodatkowych informacjach, które idą dzisiaj z karty dziewiątki ziemi. Dziewiątka ziemi mówi o tym, że nie spinaj się tak z powodu tego tematu, bo możesz za bardzo obciążać go energetycznie swoją ciężkością myślenia na ten temat, lękami, obawami, niepewnością i wiecie, to wszystko wchodzi w ten temat energetycznie. Jeżeli wy taką energię wysyłacie w kierunku tego tematu, to ten temat to przejmuje, jak to się mówi. I ten temat już jest wtedy taką energią nasycony. Więc warto by było po prostu zwrócić na to uwagę, dlatego że nie do końca to jest tak, jak powinno być. Możesz stłamsić ten temat taką ciężkością, która wynika z Twoich negatywizmów, myślenia o tym, obaw, lęków, strachów. No to nic z tego dobrego nie wyjdzie, tak? To nic z tego dobrego nie wyjdzie, dlatego że na takich energiach nikt daleko nie pojedzie, taka prawda. Tutaj warto by było skupić się na pozytywnym podejściu, na tym, żeby budować w sobie przeświadczenie, że Ty to zrealizujesz, że jak gdyby widzisz, że to jest możliwe. A jeżeli Ty się obawiasz, jeżeli Ty się lękasz, jeżeli taką energię do tego tematu wysyłasz, no to to Ci na pewno nie ułatwi, a wręcz przeciwnie, to Ci dość mocno przeszkodzi i wtedy małe szanse, że to zrealizujesz. Co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że niektórzy z Was za bardzo na tym temacie się fiksują, już tak powiedzmy. Czyli jak gdyby możesz mieć klapki na oczach i tylko ten temat. Ten temat może być dla Ciebie za bardzo priorytetowy w życiu. Ja nie mówię, że jest złe, że nadajemy na przykład bardzo ważne znaczenie jakimś tematom, ale wiecie, nieraz przesadzamy. Znaczy, tu jest taka tendencja, że Ty za bardzo żyjesz tym tematem, za bardzo się emocjonujesz i nie tylko w pozytywną stronę. Za bardzo przeżywasz, za bardzo siedzisz w tym temacie. Tak jakby ten temat był tym właśnie głównym, a reszta tematów w Twoim życiu w ogóle nie jest brana pod uwagę.
Wiecie, to nie jest zdrowe, dlatego że spalacie energię to raz, a dwa, że no, ucierpią na tym inne aspekty waszego życia i inne, że tak powiem, tematy, które są równie ważne w życiu, tak? Więc żeby nie było takiego patrzenia z klapkami na oczach, bo to się po prostu tutaj nie sprawdzi i no, zrobisz sobie krzywdę po prostu, zrobisz sobie krzywdę. Więc moi drodzy, w zasadzie to by było na tyle. Mamy dwie grupy omówione. No dzisiaj tak wyszło, że i jedynka, i dwójka mają odpowiedź tak. Natomiast wiecie, no macie inne uzupełnienia, macie trochę inne podejście do tych odpowiedzi, więc no nieco się różnią jednak te odpowiedzi, pomimo iż w obu dzisiaj była przychylność losu i dostaliśmy odpowiedzi tak. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.